Witam, tu MaGda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj serdecznie zapraszam na domowe żelki. Kupiłam nowe foremki w kształcie miśków i wstawiłam zdjęcie żelków na Instagramie. No i zasypała mnie masa próśb o domowe żelki, więc z przyjemnością je dzisiaj pokażę. Przepis jest banalnie prosty. Ich przygotowanie zajmuje dosłownie 15 minut, plus potem czas tężenia w lodówce, to już zależy od wielkości żelków, na jakie się zdecydujecie, więc po prostu banał. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba, a żelki posmakują, bo są to naprawdę super domowe słodycze i można im nadać dokładnie taki smak i kolor, na jaki mamy ochotę. To co? Przepis i składniki znajdziecie jak zawsze na www.skutecznie.tv. Zapraszam. Ponieważ jest to rzeczywiście banalnie prosty przepis, to pokażę go w dwóch wariantach smakowych i kolorystycznych, pokazując tym samym, że naprawdę żelki można zrobić w dowolnych ulubionych smakach i na bazie dowolnych ulubionych soków, płynów i tak dalej. Wszystko precyzyjnie i szczegółowo rozpiszę w przepisie pisanym na blogu. Link będzie w informacjach pod filmem, więc oczywiście serdecznie tam zapraszam, wystarczy tylko kliknąć. A tu już jak widzicie zaczynam wszystko przygotowywać. Dwa smaki, więc dwa garnuszki i do każdego dodaję 6 łyżeczek żelatyny. Żelatynę odmierzam zawsze z pomocą łyżeczek, więc czasami wychodzi jej troszkę mniej, czasami troszkę więcej, no bo wiecie, zależy ile tej żelatyny nabiorę na łyżeczkę, ale zważę, żeby Wam pokazać. To jest żelatyna taka bezsmakowa, nie z przyprawami, czyli taka, która się nadaje zarówno do deserów, dań słodkich, jak i do galaretek wytrawnych, czyli po prostu taka bezsmakowa, takie musicie szukać w sklepie. Mniej więcej 26 gramów żelatyny w każdym garnuszku mam. I na 6 łyżek żelatyny będę potrzebowała 100 ml płynu i to może być dowolny ulubiony płyn. Ja odmierzam go literatką, ona ma 100 ml i zrobię dwa kolory żelków, jasne i ciemne. Do ciemnych biorę domowy sok porzeczkowy. Taki słodki, to jest sok do rozcieńczania wodą, więc on jest rzeczywiście bardzo słodki, nie będę go już dosładzać. Można jednak sięgnąć po dowolny ulubiony sok, także taki bardziej rozcieńczony, wtedy trzeba go dosłodzić albo miodem, albo cukrem, albo generalnie tym, czym dosładzacie, tak po prostu do smaku. U mnie 100 ml słodkiego soku z czarnej porzeczki dolewam do żelatyny, mieszam. Ach, i dodam tu jeszcze jedną łyżkę świeżo wyciśniętego soku z cytryny dla podbicia smaku i zabicia posmaku żelatyny. Mieszam, starannie rozprowadzając żelatynę w płynie i odstawiam na bok. Tak jak wspomniałam, ja tego już nie słodzę, bo mój sok jest wyjątkowo słodki. Jeśli chcecie wziąć płyn, który jest mniej słodki, to może być na przykład herbata owocowa, miętowa, zielona, to może być sok pomarańczowy, kompot, jakiś ulubiony napój, no generalnie to, co chcecie, żeby było bazą waszych domowych żelków. I jeśli jest mało słodki, to dosładzamy do smaku. Odstawiam na bok. I dokładnie to samo zrobię z drugim rodzajem żelków, jakie zaplanowałam na dzisiaj. Będą to żelki miodowo-cytrynowe, więc odmierzam 50 ml płynnego miodu, dość sporo świeżo wyciśniętego soku z cytryny, 1-2 łyżki może, i uzupełniam wodą.
I mieszam, żeby miód rozpuścił się w wodzie i soku z cytryny. I ponownie można sięgnąć po dowolny ulubiony jasny sok, czy na przykład zieloną herbatę i dosłodzić się do smaku. Dolewam do żelatyny, mieszam i odstawiam na bok, żeby żelatyna pęczniała. Co najmniej kilka minut ta żelatyna w tym płynie powinna postać tak, żeby dobrze, porządnie spęczniała. Zobaczcie, pokażę Wam ten pierwszy garnuszek z sokiem porzeczkowym. Wyraźnie zgęstniała. I teraz to podgrzewam. Na niezbyt dużym ogniu, absolutnie nie doprowadzam tego do zagotowania. Chodzi po prostu tylko o to, żeby tę żelatynę porządnie rozpuścić. Ściągam ją ze ścianek. To nawet nie ma być gorące, to nie ma się absolutnie zagotować, tylko po prostu chodzi o to, żeby grudki żelatyny się dobrze rozpuściły. Wystarczy patrzeć, będzie widać, kiedy ta masa w środku zmienia konsystencję. Wtedy od razu wyłączam grzanie, ściągam żelatynę ze ścianek i mieszam tak długo, aż to będzie gładkie i bez grudek. Coś takiego. No i teraz przekładam to do foremek, w których planuję te żelki przygotować. To mogą być dowolne ulubione foremki. Ja niedawno kupiłam sobie takie foremki w kształcie miśków i w nich właśnie zrobię te żelki. W tych miśkach najbardziej nam żelki smakują, jakieś takie bardziej realistyczne są chyba po prostu, no ale oczywiście można skorzystać z dowolnych foremek silikonowych najlepiej, żeby łatwiej te żelki potem wyjąć, na przykład taka do czekoladek. I nakładam porcjami do każdego otworka, można z pomocą łyżeczki lub do moich foremek była dołączona taka pipeta, więc z jej pomocą nabieram galaretę i wlewam do każdego otworka. Resztę z garnuszka mieszam i przelewam do dowolnej foremki. To będą żelki w innych kształtach. I to samo z tą miodowo-cytrynową. Podgrzewam. Na niezbyt dużym ogniu, absolutnie nie doprowadzam tego do zagotowania. Do otworków. I tak to wygląda. Z prezentowanej ilości uzyskałam dwie foremki miśków i jedną takich, nie wiem, kwiatuszków. Patrzę, czy nie ma tutaj takich bąbelków powietrza. Jeśli są, wyrównuję nożem. Wystarczy tak wygładzić nożem po wierzchu, wtedy to się ładnie wyrówna. Ściągam nadmiar galaretki z brzegów i tak przygotowane wstawiam do lodówki do porządnego stężenia. Takie małe miśki w 15 minut powinny stężeć. Ja im daję minimum 30 minut, bo chcę, żeby to było rzeczywiście porządnie stężałe i oceniam po prostu sprawdzając jednego miśka. Jeśli wychodzi dobrze i jest sztywny, no to żelki są gotowe. Ja moich foremek silikonowych niczym nie natłuszczałam, one są takie miękkie, bardzo giętkie, więc po prostu teraz delikatnie podważam od brzegów i wypycham palcem od dna i jak widzicie, żelki same wychodzą. Nawet nie nazywam tego galaretkami, bo to rzeczywiście ma taki żelkowaty charakter, taką konsystencję jak prawdziwe żelki, zobaczcie. No i po kolei wyciągam jeden misiek po drugim. Z tych większych też to bardzo łatwo wychodzi, nawet chyba łatwiej niż przy tych miśkach, bo są po prostu większe. Piękne, lśniące, żelkowe i naprawdę bardzo smaczne, bo doprawiałam po swojemu. No i to już wszystkie gotowe. Jasne miśki, miodowo-cytrynowe, ciemne miśki z czarnej porzeczki i cytryny.
I tu kwiatuszki w tych samych smakach. Pięknie prezentują się, znikną bardzo szybko, no ale oczywiście nie na raz, więc powiem też o przechowywaniu. Ja przechowuję je w lodówce i układam na jakiejś takiej powierzchni, do której one się za bardzo nie przykleją, czyli nie papier, tylko raczej jakaś deska, albo talerz, albo folia spożywcza, albo odpowiednie pudełko i nie sklejam ich ze sobą, tylko tak po prostu układam osobno i przechowuję w lodówce bez przykrycia i absolutnie im to nie zaszkodzi, więc ja nie przechowuję ich pod przykryciem, ale oczywiście można. Jeśli w pudełku, to też układam zachowując odstępy. No i zobaczcie, piękne, żelkowe, absolutnie nie jest to galaretka, tylko właśnie taki żelek. Ilość żelatyny do soku idealna według nas i ja się takich proporcji właśnie trzymam. I aby zachować dobry smak żelka, pamiętajcie, że trzeba doprawić je troszkę bardziej intensywnie, więc w postaci płynnej muszą być bardziej słodkie, bardziej kwaskowe niż oczekiwany rezultat. I tu wczorajsze malinowe, wszystko dokładnie tak samo, tylko na bazie słodkiego soku malinowego, słodkiego w sensie nierozcieńczonego, jaśniejsze, ale równie pyszne. Ugryzę. Tak wygląda po przegryzieniu. No i to cała filozofia. Wszystko mówiłam bardzo precyzyjnie, więc mam nadzieję, że uda Wam się je odtworzyć w domu. Gorąco zachęcam, bo są smakowite. Można je zrobić na bazie dowolnych soków. Kilka moich ulubionych propozycji podam w przepisie pisanym na blogu SkutecznieTV. Link będzie pod filmem, więc serdecznie tam zapraszam. A teraz dziękuję za uwagę. Przypominam o subskrybowaniu kanału oraz o kliknięciu tego dzwoneczka przy przycisku subskrybuj, by nie przegapić kolejnych odcinków i inspiracji. No i przepysznych domowych żelków Wam życzę. Smacznego!